Cześć! Dzisiaj bierzemy na tapet nowości, które, powiem szczerze, mogą sporo namieszać w zarządzaniu projektami. Mowa o świeżej aktualizacji enova365, a konkretnie o module Projekty i budżetowanie. I skupimy się na czymś, co jest kluczowe dla wielu menedżerów i finansistów, czyli na wykonaniu kasowym, a mówiąc prościej, na płynności i na tym, żeby każda złotówka była pod pełną kontrolą. Dobrze, to jaki jest plan? Najpierw zobaczymy, co nowego w temacie elastyczności rozliczeń. Potem przyjrzymy się, jak system pomaga nam to wszystko precyzyjnie kontrolować, a na koniec podsumujemy, jakie są z tego wszystkiego najważniejsze korzyści. Ruszamy! No właśnie, jak to zrobić, żeby zapanować nad budżetem w projekcie i żeby, no wiecie, nic nam nie uciekło? To jest pytanie za $1 000 000, prawda? Zwłaszcza kiedy pojawiają się takie tematy jak zaliczki dla pracowników albo jakieś przedpłaty dla dostawców. Wtedy nagle cały obraz finansów zaczyna się komplikować. Ale wygląda na to, że nowa enova365 ma na to kilka całkiem niezłych patentów. No dobrze, to co? Sprawdźmy to?
Zaczynamy od pierwszego dużego tematu, czyli od elastyczności. Bo chodzi o to, żeby system dawał więcej swobody w obsłudze operacji, które do tej pory, no cóż, bywały trochę problematyczne. Mówię tu właśnie o zaliczkach i przedpłatach.
I to jest, proszę Państwa, fundamentalna zmiana. Pamiętacie, jak to było? Dość sztywno, prawda? A teraz? Teraz system pozwala rozliczać płatności bezpośrednio z niższych poziomów budżetu, na przykład z zaangażowania albo zamówienia. To jest ogromne ułatwienie, które realnie odciąża osobę od operacji kasowych i daje, no, wreszcie pełen obraz tego, co się dzieje z pieniędzmi.
A wiecie, co jest w tym najlepsze? Ta prostota. Wystarczy zdefiniować odpowiednią kategorię, czyli zapłata, potem użyć dobrze znanej funkcji rozlicz budżet i na koniec wskazać ten element z niższego poziomu. I tyle. Dzięki temu śledzenie zaliczek staje się naprawdę intuicyjne i, co najważniejsze, krystalicznie przejrzyste. A dla tych, co lubią konkrety i chcą od razu działać, tu jest dokładna ścieżka do konfiguracji. Warto tam zajrzeć, bo to właśnie w tym miejscu decydujemy, które kategorie płatności w ogóle mają podlegać rozliczeniom. To daje nam pełną kontrolę nad procesem od samego początku i pozwala dopasować go, wiecie, do specyfiki naszej firmy.
Ale to jeszcze nie wszystko. Ta elastyczność idzie o krok dalej. W czynności Rozlicz budżet pojawia się teraz szersza lista kategorii. Możemy wybrać nie tylko standardową zapłatę, ale też kategorię do korekt czy nawet częściowych rozliczeń. A to z kolei otwiera drogę do łatwiejszego ogarnięcia tych bardziej skomplikowanych, niestandardowych operacji finansowych.
No dobrze, mamy więc elastyczność. Ale co z kontrolą, bo przecież jedno bez drugiego nie ma sensu. Przejdźmy więc do drugiego filaru tej aktualizacji. Zobaczmy, jak na tej nowej swobodzie system buduje mechanizmy precyzyjnej kontroli. Bo nie chodzi tylko o to, żeby móc więcej, ale żeby robić to bezpiecznie i bez błędów.
I oto nowe, potężne narzędzie. Czynność Dodaj rozliczenie OA. Zanim pójdziemy dalej, szybkie wyjaśnienie. To OA to opis analityczny, czyli, tak w uproszczeniu, szczegółowy zapis każdej operacji w systemie.
I ta nowa funkcja pozwala nam ręcznie tworzyć i modyfikować powiązania między tymi zapisami. Idealne rozwiązanie, żeby wprowadzać korekty bez wywracania wszystkiego do góry nogami. I tu, słuchajcie, dochodzimy do sedna. To jest coś, co naprawdę zmienia zasady gry. Bo największa zaleta to po prostu gigantyczna oszczędność czasu. Pomyślcie tylko. Koniec z tym żmudnym usuwaniem i tworzeniem od nowa całego łańcucha dokumentów, tylko po to, żeby poprawić jedno małe powiązanie gdzieś tam na dole. Teraz kilka kliknięć i po sprawie. No rewelacja.
A co więcej, system stał się mądrzejszy i chroni nas przed błędami. Kiedy próbujemy dodać rozliczenie, on inteligentnie filtruje listę i pokazuje nam tylko te elementy, które faktycznie możemy ze sobą połączyć. Proste, a jakie genialne zabezpieczenie przed pomyłkami.
I ten slajd świetnie to pokazuje. System wprowadza twarde zasady, które chronią logikę i, co ważne, integralność danych. Na przykład płatności nie można rozliczyć kolejną płatnością, jeśli ta pierwsza już rozliczała jakiś dokument memoriałowy. Podobnie jest z zapłatami. To są takie wbudowane bezpieczniki, które pilnują porządku w naszych rozliczeniach, nawet gdy mamy dużą swobodę działania.
Okej, omówiliśmy, jak to działa od kuchni, ale co to wszystko tak naprawdę oznacza w praktyce? Przełóżmy te wszystkie techniczne nowinki na konkretne korzyści w naszej codziennej pracy.
Podsumujmy. Kluczowe korzyści to po pierwsze pełna kontrola nad zaliczkami i przedpłatami. Po drugie, radykalnie uproszczony proces nanoszenia korekt. Po trzecie, większa elastyczność budżetowania i, co równie ważne, mniejsze ryzyko błędów dzięki tym nowym zabezpieczeniom. A wszystko to składa się na jedno – ogromną oszczędność czasu.
I na koniec warto się chyba zastanowić, która z tych nowości tak naprawdę najmocniej wpłynie na procesy w firmie. Czy będzie to ta większa elastyczność w obsłudze zaliczek, a może jednak oszczędność czasu dzięki nowej funkcji korekt? Myślę, że to dobre pytanie do przemyślenia, jak te narzędzia można najlepiej wykorzystać we własnych projektach. Dziękuję za uwagę.